Ja nie mogę. Po cholerę oglądam takie głupoty. Dziwne, że w ogóle ktoś to ogląda.
W serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel.
No kurde! Lepszego momentu nie było, aby pojawiła się reklama.
Nektarynki 3,89 kilo.
Genialny jest YouTube.
Obcojęzyczni. Nektarynki. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
All right, it's 9:18. We're headed down into the cellar where the door's just opened on its own. Give us a sign that you want to communicate with us.
<gasps> Film Jamesa Wana. To musi być genialny horror. Sala numer 6. To tutaj. Powinni zrobić remont tej sali. Cały tynk z sufitu do popcornu mi wleciał.
Pociąg TLK Artus do stacji Kraków Główny przez stację Leszno, Wrocław Główny, Opole Główne, Gliwice.
Ma wielkie oczy. Na 6 liter.
Bileciki do kontroli.
Kurde! Aż mi pan wystraszył.
Dziękuję.
Ależ spierniczył. Szybciej niż policjantka przyłapana z kibolem.
Co to tak śmierdzi? Siara. I wszystko jasne. Cholera jasna. Kran mi się odkręcił.
Nie przeklinaj. To serial dla dzieci. Jak serial dla dzieci, skoro oglądają mnie sami dorośli? Poza tym, co to się wyprawia, raczej nie powinno być pokazywane dzieciom. Skoro o tym mówisz, muszę cię ostrzec, że stąpasz po kruchym i cienkim lodzie. Co? W drodze do domu będą na ciebie czyhać różne niebezpieczeństwa. Jak to? Przecież do domu mam jeszcze kilkadziesiąt metrów. W tym mieście i tak nic nigdy się nie dzieje. Radzę ci, uważaj na siebie i miej oczy szeroko otwarte. Nie pokazuj tej strzykawki. YouTube nie lubi takich instrumentów.
Witaj, Pawełku. Zagramy sobie. Twoim zadaniem jest uwolnić się z kajdanek przykutych do rury i wydostać się spod pięty opuszczonej noclegowni u podnóża miasta. Jeśli ci się uda, zaznasz wolności na zewnątrz. Natomiast gdy ci się nie uda przejść pierwszej próby, umywalka, która zwisa nad tobą ledwo się trzymająca, spadnie na twoją głowę. Damy na to jedyne pół godziny. Lepiej się pośpiesz. Żyj lub umieraj. Wybieraj.
Lepiej stąd pójdę.
Gratulacje. Nadal żyjesz. Ludzie nie potrafią doceniać swojego życia. Ale ty już potrafisz. Możesz być teraz za to wdzięczny.
Jak mógłbym być za to wdzięczny, jeśli musiałbym odciąć sobie rękę i w ten sposób przekonać się, jak życie jest cenniejsze niż Międzynarodowa Stacja Kosmiczna? Teraz dzięki temu mogę mieć traumę, zostać psychopatą lub O co chodzi? Ostrzegałem cię przed niebezpieczeństwami. I co? Będziesz teraz triumfować? Dlaczego wokół mnie dzieją się straszne rzeczy? Jak w jakimś horrorze. Całkiem prawdopodobne, że nie przyswoiłeś pewnych znaków. Otóż Pakment Uniwersum jest to świat wielowymiarowy. To znaczy, że może zmieniać się jak w kalejdoskopie. Musiałeś akurat nieświadomie przybyć do wymiaru, który jest horrorystyczny. Sala numer 6. To tutaj. No i zdarzają się tu nawet makabryczne sytuacje. Ciesz się, że w ogóle spotkałeś się tylko z tymi łagodniejszymi. To mogłem trafić na coś znacznie gorszego? Przejdźmy do sedna. Jeśli chcesz się stąd wydostać, musisz zrobić pewną rzecz. Jaką?